Stay calm. I'm right here.
Pytanie, moi drodzy, witam was bardzo gorąco, kochani kinomaniacy, retoryczne. Co rządzi światem? Welcome in Wall Street! Oto telewizyjny show Money Monster, w którym
Name is Lee Gates. The show is Money Monster.
Lee Gates obraża, tańczy, recytuje i doradza maluczkim tego świata, jak zarobić ogromne pieniądze na giełdzie i akcjach.
10 minutes, Mr. Gates.
Now, do you have the revisions for the opening of the show?
Yeah, we're still making some changes.
Am I going to get them before the show or after the show?
Yeah, you know the drill. You just point the camera in my direction. We'll figure it out together.
Tematem dnia naszego dzisiejszego spotkania jest fuck up, czyli jedna spółka w jeden dzień straciła prawie 1 miliard dolarów. I co? I nic. No właśnie, no prawie jak u nas. A nie, nie, przepraszam, właśnie. Jeden bankrut się strasznie I nasz bankrut się skrada.
Who's that guy?
Here, without risk, there is no reward.
On camera, too.
You're lying! Oh, Jesus.
Cut the feed.
Turn those cameras back on!
What do you want me to do?
Turn them off!
Spluwa, kamizelka z bombą, strzały. Nasz bankrut czegoś chce. Głupek, wyobraźcie sobie, że on chce prawdy. No dobrze, że sprawiedliwości jeszcze nie chce na tym świecie.
Turn the cameras on, Patty! Turn them on! Patty! Right, I'm gonna count to three, and I swear to God I'm pulling this trigger. One.
Patty, what do you want me to do?
Turn them off, Patty! Two.
What do you want me to do?
Put it up.
Jesteśmy jak widzowie, którzy oglądają dramat w telewizji na żywo.
I want everyone to know something. I might be the one with the gun here, but I'm not the real criminal. It's people like these guys. They're stealing everything from us, and they're getting away with it too. Nobody's asking how. Nobody's asking why.
I didn't steal anything from you.
You gotta open your eyes out there. I mean, it's not like the government's no help. How they just look the other way since after they're done stealing our money, they barely even have to pay any taxes on it.
Hey, let me ask you this.
Shut up, Lee! Shut up! I came here to talk! Shut up for 2 minutes!
Film świetnie pokazuje, jak zwariowany jest świat. Jak popieprzony jest cały biznes, jak popieprzone są media i jak popieprzeni są kompletnie ludzie, którzy w to wszystko wierzą. A potem to jedno zdanie, które chyba najlepiej zapamiętałem z całego filmu. Jak zarabiamy dla ciebie kasę, to jest super. I nie pytasz, skąd płynie forsa. Ale jak się wszystko wali...
I'm telling you, it's rigged. They literally control the information.
No właśnie. Ten film to napięcie. Trzyma na skraju fotela, obgryzasz paznokcie, do tego świetnie napisany scenariusz, który zaskakuje aż do samego końca. I do tego zestawu znakomicie pasuje, wręcz idealnie, jako mizogin giełdy, guru biznesu George Clooney, Julia Roberts i młody, bardzo dobry Jack O'Connell. A reżyserem jest, uwaga, uwaga, Jodie Foster. A film, to co mi się najbardziej spodobało, moi drodzy, film zmusza do myślenia. Siedzisz i kombinujesz, jak to jest możliwe. I nie ma prostej odpowiedzi i odpowiedzialności. Cały mechanizm sprowadza się mniej więcej do tego. Daję $1000. Okej, no dobra, 1000 złotych. Wow! Po miesiącu zarobiłem 1500. 5 stów na czysto, nie ruszając palcem w dupie. No rewelacja. Jestem genialny. Nie, nie i nie. Bo po pierwsze to nie ty zarobiłeś, tylko ktoś, komu uwierzyłeś, że będzie dobrze zarządzał twoją kasą. A tak naprawdę dalej nic z tego nie rozumiesz i nie rozumiesz także tego, że mogłeś absolutnie wszystko stracić.
He wants an explanation for what went wrong.
High frequency trading is so complex.
You came here to get some answers, and I can get you some answers.
You have to understand how delicate of a situation this is.
I'm sitting 80 feet from a bomb. Don't talk to me about delicate situations.
We're in this together now.
It is not the computer's fault. There are human fingerprints all over this.
Oh my God.
Pamiętacie to?
Greed is good. Greed is right.
Greed is good. A guru Wall Street, czyli Gordon Gekko, mówił, że chciwość jest dobra. Tak, jest. <laughs> Ale nie dla każdego. I trzeba pamiętać o takich drobiazgach jak Amber Gold, piramida argentyńska, skoki i podskoki, parabanki i różne inne kombinacje, które próbują wyciągnąć i wyciągają kasę z waszych kieszeni. A film to zaskakujący naprawdę świetny thriller, który trzyma za gardło od początku do samego końca. Jest to znakomicie zagrane, jest to napięcie i ten cały klimat, który lubię, czyli szybko, błyskotliwie, świetne dialogi, ten czarny humor i to pytanie, kto kogo oszukuje i kto na tym zarabia.
I don't want you to die. Take the shot! You came here because you wanted people to finally listen to you. Now they are.
Odrobinkę bałem się o ten film, a wiecie, gwiazdozbiór, Clooney, Roberts, Foster, ale powiem wam, że naprawdę film mnie zaskoczył. Realizacja, fantastyczny, błyskotliwy montaż, muza, ta ironia. Jest parę rzeczy, które są, jak wydaje mi się, takie trochę zbyt proste, takie trochę po amerykańsku, ale mimo wszystko film jest świetny. I na 10 w skali kinomaniaka filmowi Zakładnik z Wall Street, w oryginale Money Monster, daje 8 punktów.
Świetne kino i o czymś.
Stay calm. I'm right here.